Ruszamy do akcji! Znajdź kwiat pana Portera. Naciśnij przycisk A, aby rozpocząć. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Mamy wiadomość od pana Portera. Chce pokazać na wystawie kwiatów w Zatoce Przygód kwiatek, który rośnie tylko na wyspie wulkanicznej. Sky powinna bez trudu dostrzec go z powietrza. Kiedy znajdziemy kwiatek, Chase użyje swoich szpiegowskich przyssawek, by go zerwać. Rubble użyje koparki, aby oczyścić drogę dla superszpiega Chase'a. Psi Patrolu, pomóżmy panu Porterowi! Sky! Dobrze, Psi Patrolu! Szukamy kwiatka dla pana Portera, który chce pokazać go na wystawie. Pomóż Sky wznieść się w powietrze i sprawdzić, gdzie rośnie kwiatek. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Niedaleko znajduje się złoty od... Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Udało ci się! Pan Porter prosi nas o znalezienie kwiatka, który rośnie na wyspie wulkanicznej. Szukajmy dalej. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek.
Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Pomóż Sky, ona musi polecieć. Tak jest! Użyj lewego drążka, by unikać ptaków i chmur. Mogą spowolnić Sky. Zebrano kolejne psie przekąski. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Wspaniale! Perfekcyjnie! W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Sky znalazła miejsce, w którym rośnie kwiatek. Pora na Chase'a. Pomóż mu dotrzeć do kwiatka przy pomocy przyssawek. Super szpieg Chase. Idźmy dalej tą drogą.
Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Musimy zdobyć rzadko spotykany kwiatek dla pana Portera, aby mógł wziąć udział w konkursie. Dalej, psi patrolu! Wybierz odpowiednią psią... Dobra robota! Możesz przeskoczyć na drugą ścianę, naciskając przycisk A. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Możesz przeskoczyć na drugą ścianę, naciskając przycisk A. Wspaniale! W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za złoty odcisk łapy został zebrany. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Wspaniale! Kamienie blokują ścieżkę. Rubble musi przesunąć je koparką. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobrze, teraz możemy kontynuować.
Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowej. Wybierz psią umiejętność. Wspaniale! Możesz przeskoczyć na drugą ścianę, naciskając przycisk A. Udało ci się! Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Perfekcyjnie! Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Dobra robota! Znaleźliśmy kwiatek! Teraz pan Porter z pewnością wygra konkurs podczas wystawy kwiatów. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany.